Halo, witam was serdecznie z tej strony Remix. To jest kolejny odcinek z Rome dwa Total War. No i co? No i tutaj teraz Kartagińczycy wleś, weszli nam e, na nasze ziemię. I tutaj się robi teraz nieciekawie. A więc tak, zaczniemy może od jakichś tam ataków na, na Masalię, ciąg dalszy. I przy okazji tutaj trochę rozbudujemy. Weźmiemy nawet chyba trzy fora publiczne. Tutaj pykniemy kolejną mieścinę. Trzeba wykurzyć z tego miejsca totalnie Masalczyków i szybko się szybko ich przytran-, przytransformować na, na nasze kulturki tutaj. Czyli w następnej przybijemy kar-, kwartataż i będzie git. I będzie git. Tutaj trzeba tylko jeszcze postawić jakiegoś może... Mogę pięć, osiem armii, no to weźmiemy. Idealny ziomek do takich, do takich rzeczy. Nie, to stworzymy nowy legion. Pilnuj. E, ty się nie razie nie możesz ruszyć, bo tutaj ład jest na łeb na szyję leci. Trzy tury tutaj musicie jeszcze podtrzymać się. Zarą się. cztery tysiące to nie, to jeszcze nic nie robimy z takich rzeczy. E, jeśli zaś chodzi o Genuę, tutaj przydałoby się jednak coś walnąć. W pięć tur by się zrobiła szkółka gladiatorów. W pięć tur. Może by zdążyć jeszcze, możemy. Ale tutaj trzeba zapieprzać, ratować Rzym. Romę Invicte. I tak, no ta armia tutaj nadciąga. Dużo dziur porobi. Tutaj będziemy mieli sześć kohort do obrony. I te pieprzone ich goldy. sześć kohort, dziesięć. No to będziemy mieli takie praktycznie armię. Cofamy się, idziemy do Brundisium. Tutaj będziemy się próbowali bronić. Może i trochę zranimy chociażby. Dobra, to tutaj w, w miarę już zrobiliśmy ruchy. No tu jedną flotą nawet uda się odzyskać Alalię. Świetnie.
Okej. I teraz... Kim ty? Wybrańcy Posejdona.
It is an honor to serve Rome.
Tu też flota.
Yes.
Hmm. To pociśniemy na południe. Może uda się jakoś zająć te sycylijskie miasta, jakoś tam kąsić, żeby oni mogli, musieli się cofać. No dobra, z tamtej strony wszystko zrobione. Teraz trzeba tylko jeszcze powalczyć o Spartę.
Ready for further orders.
Proszę, mamy tutaj w forcie.
Ready for battle.
Tylko właśnie, czy ja w forcie chcę się z nimi bić?
At your command.
Nie, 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 bez balist, bez katapult na pewno nie będę chciał tego zrobić. Tego cofniemy się do Aten.
Set up the
Łucznicy kreteńscy, ojejku, ja bym to sobie wziął. Dobrze. To chyba wszystko zrobiliśmy w tej turze, co mogliśmy. Jeszcze troszkę hajsu zostało. Kto tam awansował, mu nie dałem. A, ten ziomeczek. Jeszcze większy zasięg na mapie, oczywiście. Tylko żeby teraz konnica nie poginęła. Jak zaatakuje Kwart Hadasz. Larisę zaatakował. No dobrze. Jak zaatakował Larisę, to jeszcze pół biedy. Bo dorwiemy go w mieście wtedy. Tylko jak ten dziad nas ominął? <laughs> Pewnie tamtą cieśninką. No nic, trzeba przykuć ich tutaj. Dobra, to Kartagina zrobiła wszystkie swoje ruchy. Nie zaatakowali Brundisium. Świetnie. No nie, pierdolcie. Dlaczego? Przecież się tak kochaliśmy, Nowo Kartagino.
My friend, be welcome. You have...
Ja jebie. Bryłkowie.
Welcome. We will talk and then we will feast. You speak.
Ja kogoś tak z, z szacunku
Greetings. Now speak the god.
chcę uczynić protektoratem.
Greetings, friend. We will speak to my own.
Właśnie, chodźcie handlować.
You speak.
I welcome you, worthy speaker.
Edułowie, no przy okazji nas od razu lubią.
You have...
Świetnie. I Cynowie.
Greetings to you. I trust you come. I am...
Czemu? Walczy tylko ze mną. No to słabo. Nie wiem, hajs trochę podszedł, no od tysiaczka. Ale słabo, słabo. To jest minus siedemnaście, minus dziewięć. Mam nadzieję, że kawaleria to przeżyje. Karwa, no cała! Czemu? Aaaa! Gówno! Mogę dorekrutować coś? Nie. Będę musiał co, jazdę iberyjską? Skutari chyba sobie wezmę, bo to jedyna opcja. Burzymy. Burzymy. Zostawiamy. Burzymy, burzymy. Szkółka gladiatorów. I teraz nową Kartaginą się jeszcze bić. Przecież to, to jest niemożliwe po prostu. Ja będę musiał się znowu wycofywać chyba z tej Hiszpanii. Za mało mamy ludzi! Halo? Ile tych arystokratów tutaj przypłynie?
Your command. Soldiering! It's a good life.
Budować! A wygląda to naprawdę słabo teraz. Getowie tu jeszcze żyją. Arwernowie, gdzie wy poszliście? Przecież wy tu byliście tak blisko, a wy gdzieś tam. No nie. Co za debile po prostu. Oni się rozpieszli w inne strony świata, zanim zamiast kurde tutaj zasuwać. No w sumie gladiatorzy z włóczniami się przydadzą. Luzytanie, może z wami się jakoś dogadam. A wami się już dogaduję.
Greetings! Speak plainly and without I, I can...
Do not try my patience. You are.
Welcome. The day is gods of Olympus.
Dobra, pokój z Masalią. Ej, jejku, jejku. Teraz trzeba będzie jakoś ucisnąć szybko pokój z Kartaginą.
Laying siege to the settlement!
Dobra. Co my co mamy? sześć tysięcy na sześć tysięcy. Ale mają przewagę w strzelcach. Można powiedzieć nawet, że mają przewagę w kawalerii. Chociaż nie. Może nie mają jeszcze przewagi w kawalerii. Ale na złoto ulepszeni hoplici przeciwko mojej zwykłej kohorcie legionowej to może być trochę problematyczne. Wyszli z... No to w sumie nawet i lepiej chyba. Chociaż w sumie to trochę też ciężko. Trzeba będzie szybko dorwać peltastów, bo oni jak zaczną rzucać w naszych Rzymian, to będzie lipa. Czyli dobra, Masali już nie mam, wojny. Została mi tylko Kartagina i Nowa Kartagina. Więc trzeba zrobić sobie takie jakieś rozliczonko, e, jeśli chodzi o wojsko w danych terenach, bo teraz będziemy walczyć znowu na trzech frontach, tyle że z dwoma wrogami. A mianowicie łącznie jednym, kulturowo. Czyli tak, na Bałkanach jeden legion w zupełności wystarczy. Dwa legiony muszą być w Bucie. No i dwa w Hiszpanii. I taki musi być rozkład sił. Muszę sobie po tej bitwie wszystko ładnie tutaj ogarnąć. Co to za mapa, kurwa? Ja nie zdążę na tą górkę chyba wejść, chociaż można spróbować takim szybciuteńkim tempem to zrobić. W ogóle rozciągnęli mnie tak brzydko, nie po, nie po rzymsku, więc tutaj taki wąwozik widzimy. Kawalerię damy na prawą flankę, żeby szybko ją rozbić. Aczkolwiek gladiatorów dam na lewo. Kohorty ewokati z tyłu. Gladiatorzy również z tyłu. No i Scypion też gdzieś tam z tyłu. Rozpocznij bitwę. Zapieprzać, że tak się wyrażę. Szybko. Łapać tą górę, łapać tą górę, będziemy się na niej bronić.
O, wiecie, na górkę właśnie, będzie lepiej widoczne. Dobra, w sumie mamy ją. Mamy górkę. Ej, ale socja jak dorwali się, to wycofka. Ale giną nam!
Missile infantry! Legionary cohort!
Załatwić tego wodza. Rewelacyjnie.
Quick march!
For testudo! No, a socji będziemy tam szarżować w nich. A spróbujmy.
Legionary cohort! Engage! Pack them forward!
Dobra, socji, zostawcie ich, trzeba tam pomóc. Najemni szermierze, to powinniście sobie gladiatorzy tam poradzić.
Thomas! Sons of Mars! Fight for glory! We who are about to die! Jupiter gives us strength! Legionary cohort! Charge! Evocati!
A się kurwiszony rozciągnęły, no. Dobra, ci już tam ledwo żyją.
Dobra, wyłączać te studa i atakować.
The men are wavering.
No szkoda, ale pięćdziesięciu ubili. Tutaj na razie ładnie gladiatorzy wycinają. Taka horda tutaj trochę słabo.
One of our units has used all its ammunition.
Scypion, zasuwaj tam. Dobra. Idźcie załatwić wodza. Tutaj trzeba wsparcia dla naszych chłopaków.
The enemy general is...
Ładnie. No i rewelka. Wrzucać w arystokratów.
Double time! Advance at speed!
No, oni powinni nas, nas się rozwalić ich i to z paluszkiem w tubce. Dobra, tutaj Legatus Umartus. Teraz trzeba będzie ścignąć tą kawalerię. Pojedziemy z tej strony. O nie, nie.
Our general is under attack.
Tak, to wy się nie przeciśniecie. Na libijskich hoplitów, dalej, dalej. Zahaczymy jeszcze o drugi, więc też dobrze.
Ale ci szermierze się trzymają, trzeba im tam pomóc. Ci są wypoczęci, ci są zdyszani. No jeszcze tego szału nie będziemy odpalać.
One of our units has used all its ammunition.
Dobra, dobra, mamy ich tutaj, mamy, mamy, mamy. Trzeba ich tutaj spłoszyć. Oraz tą jazdę najbardziej.
For glory!
Byśmy się pozbyli, by było git. Dobra, cała moja jednostka strzelecka nie ma ammo. Dobra, to już nie walczcie.
Salutamus Socii! Gladiators!
No nasi tu dają radę, zmęczeni, ale... Ogar jest. Tutaj nie ogarniam, no ci libijscy peltaci to jest po prostu jakaś maszyna.
Jupiter gives us strength!
Ładnie.
Quickly now! It's advance at speed! Gladiators ready!
No i ich gladiatorzy zmiażdżyli po prostu. A ci są jeszcze cały czas wypoczęci, ja nie wiem, jak oni walczą.
Praetorian cavalry!
Oho, wykonajcie szarżę właśnie tutaj. Od razu pouciekają. Świetnie. Ale skleili po plecach.
Melee horsemen!
Cudownie.
Romans ready for duty! Romans ready for duty! Break up! General!
Do, dobra, wrogowie się sypią, wrogowie się sypią.
The battle is turning in our favor.
At speed! Praetorian cavalry! Forward! Legionary cohort! Ready for duty. Melee troops awaiting orders. Orders? We obey!
O, też migają, świetnie. Nie! Stacji wycofywać się.
Praetorian cavalry! For glory!
I pieprzniemy w tych teraz. Z dwóch stron.
To musi się źle skończyć dla nich.
One of our units has used all its ammunition.
Tutaj nasi spokojnie sobie trzymają. No i elegancko. Już wszystko miga. Pięknie. Pięknie zwycięstwo. Zabitych pięć tysięcy pięćset. Kto najwięcej tam u mnie urąbał, nawet nie mogę chyba zauważyć. Gladiatorzy ładnie po trzystu. To jest świetna jednostka na Kartaginę, widzę. Walczą równo, jeśli chodzi o to, o zabijanie z kartagińskim hoplitą, który jest ulepszony na maksa. Także, a jest tanią jednostką, chyba za pięćset, więc warto ich brać. Natomiast gladiatorzy hoplici tutaj, włócznicy gladiatorscy tutaj słabo troszkę, no troszkę z paru stron dostali. Ej, Seleucydzi, odejdźcie stąd, błagam was. Już tyle przeszedłem, że no moglibyście już dać spokój. Idziemy szybko teraz odbić Spartę jeszcze. A więc tak, dobra, tak jak wtedy mówiłem. E, jeden legion tutaj, czyli normalnie pierwszy legion będzie pilnował mm, naszych Bałkan. Tutaj muszą być dwa legiony. Na razie tu mam jeden, z czego ten zaraz padnie. Nie mogę go liczyć, zaliczyć do legionu, więc muszę zaraz w Rzymie zrekrutować kolejny. E, zaś jeśli chodzi o Hiszpanię, tutaj mam jeden legion. No i można by zaliczyć ten do tego drugiego. Tylko pewnie jak ja go opuszczę, to troszkę będzie tutaj bolesne, jeśli chodzi o ład publiczny. Najwyżej się odpodatkuje. Ale to było to na tyle w tym odcinku. Na razie trzymajcie się i do zobaczenia w następnym. Yo!